Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moje wygibuski, z tej strony ja, czyli Free to Play Michu. I dzisiaj, po moich takich małych wakacjach na Chorwacji, postanowiłem w końcu wrzucić jakiś ciekawy filmik. No i dużo osób prosiło mnie, żeby w końcu zrobić coś w stylu takiej jakiejś serii, gdzie pokażę moje ulubione loadouty albo wyzwania. No i prawdopodobnie coś takiego będzie. A póki co mamy pierwszy odcinek serii właśnie loadoutów, w którym mam zamiar wam je pokazać. No i pierwszy odcinek to oczywiście Scout, pokażę wam w nim moje ulubione 3 loadouty, a później stworzymy sobie czwarty tak na spontanie i zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Jeszcze tylko powiem, że nagrywam dziś wyjątkowo bez kamerki, ponieważ nagrałem na niej, ponieważ nagrywam tą taką sportową, że tak powiem. No i jest na niej teraz kilka nagrań, jak tam na Chorwacji pływałem i tym podobne rzeczy robiłem. Dlatego po prostu teraz jej nie używam, ale w kolejnych odcinkach powinna się ona znowu pokazać. Dobra, więc zaczynamy od pierwszego loadoutu dla Scouta i jest to dubeltówka, Geneza Gniewu. Uuu, dużo zabójstw mam, nawet nie wiedziałem, że tyle aż ich jest. Latająca gilotyna oraz piaskun. No i jakieś losowe ubranka, żeby to jakoś sensownie wyglądało razem. Mam nadzieję, że nie będę lamił po tak długim okresie przerwy, bo tak to jest możliwe. Tak człowiek jak długo nie gra, to może mu się zdarzać różnego rodzaju problemy związane z grą. Na przykład grałem przed chwilą sobie w CS-a i rzeczywiście do dupy mi strasznie szedł. Jezu, czemu mam tak mało FPS? Ale mi coś FPS-y spadły, lol. No daj się zabić. No kurde, nie dał się zabić. Szkoda. Boże, krytyczny strzał. Ja też celnym strzałem. Pozdro. Kogo my tu mamy? Jest tu ktoś? A poza tym to jest ta właśnie mapa Snow... Boże, nie. Powerhouse, tak, Powerhouse się nazywa. Coś mnie dominuje. Aha, fajnie. No nie, i ta mapa Powerhouse to jest ta właśnie, która wyszła raz z update'em Gunmetal. No i po raz pierwszy na niej gram, więc też nie ogarniam zbytnio tu różnego rodzaju skrótów, jakie występują, czy tym podobnych rzeczy. No ale cóż, zawsze musi być ten pierwszy raz, nieprawdaż, moi drodzy? Tu słyszę, że coś się buduje i wolę, żeby się to nic nie budowało. Chodź tu. Jest tu ktoś sensowny, kogo mógłbym zabić? Bob. No chodź tu. Nie ma to jak nie grać 11 dni w jakąś grę i potem lamić w nią strasznie. Kurde, strasznie teraz lamię. A nie, ja nie lamię, ja po prostu nigdy nie grałem dobrze w Team Fortressa. Smutna prawda.
Pam, param, pam. Okej, bym. Przynajmniej dostałem, oddominowałem się. O kurde, cześć inżynier. O fuck, cofamy się, cofamy, nie będę ryzykował. Puk, nie trafiłem. Uuu, trafiłem kogoś, nieźle. Jak najwyżej będę miał cały czas te spadki FPS-ów, to postaram się wziąć i zmniejszyć jakość nagrywania, bo teraz aktualnie nagrywam Full HD. No a to czasem może spowodować spadek FPS-ów, jeżeli jest tak, no, bo najwyższa jakość i tym podobne. Uciekamy. Chodź tu. Dobra, to nie zadziała. Elo? I am back. Uuu, trafiłem go, nieźle. Aż tak źle mi nie idzie. No mogłem... To mogłem akurat trafić. No da, no gin już. No, inżynier, dasz sobie radę. Ty masz życie, gościu. O, dobra, już żyję. Nie będę się z nikim wymieniał. Dajcie mi spokój. O, elo. O fuck, za blisko stał. Mogę tu wskoczyć? O, mogę tu wskoczyć. Tak, myślałem, że mnie nie zauważy. Dobra. Jeszcze jedno życie i dajemy kolejny loadout. Przynajmniej teraz się uspokoiły te spadki, no ale mogło być gorzej, moi drodzy. W najbliższym czasie po prostu... Może w końcu kiedyś uda mi się coś zarobić na YouTubie, póki co jeszcze wciąż przypominam, nie zarabiam na tym wszystkim. Tam może kiedyś jakieś reflinki dorzucę, może samemu coś popracuję w końcu, może coś pożyczę od dziadka. No i może pewnego dnia, mam nadzieję, że jak najszybciej, w końcu kupię sobie nową kartę graficzną, dzięki czemu nie będę miał tak bardzo dużych spadków FPS-ów. No po prostu moja karta graficzna jest okropna. Jak miałem mały komputer, tam... Ile on miał rozdzielczości? Chyba miał rozdzielczość 1024 na... No kurde, nie pamiętam. Wiem, że 1024 na coś. No i tam wszystko, nawet GTA 4 mi chodziło na maksymalnych detalach. No a tutaj proszę bardzo, wystarczy coś bardziej wydajnego. Nawet Team Fortress, który jest dosyć dobrze zoptymalizowaną grą i już ma mój komputer problemy. Hopsa? O, cześć Pyro. Jest, zabiłem w końcu kogoś zającą gilotyną. Okej, spierdzielam. Dobra, dobra, nie udało się. Dobra, czyli ten loadout mamy za sobą, bierzemy drugi, którym jest Browning Babyface'a, zmutowane mleko oraz wachlarz wojenny.
Używam tego loadoutu, ponieważ uważam, że on jest dosyć ciekawy, ponieważ jeżeli trafię kogoś wachlarzem, a następnie obleję go mlekiem, to nie dość, że otrzymuje on większe obrażenia i szybciej mnie leczy, ale poza tym mam... O, ale fajny skin. Ale poza tym mam jeszcze Brawling Babyface'a, dzięki czemu nie dość, że są mini kryty i szybciej mi się ładuje sprint, no to jeszcze przy okazji się leczę. Więc tak to mniej więcej mi się udaje zawsze. Tak sobie... Jak ja to rzuciłem? To było tak bardzo rzut w ścianę. Co wy tu robicie? Nie macie prawa tu być. O fuck, kryty, dobra. Schowajmy się tu. Albo pójdźmy inną drogą, jeżeli w ogóle takowa jest, ale wątpię, żeby takowa była. Fuck, dobra. Nie, nie wyjdziemy na razie, bo znowu nas otoczyli. Ale chwila, musi być jakieś inne wyjście. Uleczę tu, znaczy Boże. Ugaszę swoich. Tutaj pójdziemy. Hopsa, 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 hopsa. Okej, nie żyje. Też moim zdaniem strasznie głupio Uuu, jak mnie podrzuciło. I cały sprint mi jest przez to chyba odjęło. Chyba że zmienili coś znowu w tej broni, a ja o tym nie wiem. Chwilka, zaraz zobaczę. Chodźmy tu, pyk. Zmienili coś w tej broni? Sprint? Wartość sprintu, magazynka. Aha, czyli teraz... Że co? Że... Co, przepraszam? Wcześniej skok redukował... Podwójny skok redukował sprint. To było dobre. A teraz nie dość, że jeden skok redukuje sprint, to jeszcze jak mnie trafią, to redukuje mi sprint? Co, proszę? Chwila, muszę nazbierać sobie sprint i dać się komuś trafić. O, na przykład, kurde, nie tu. O, ciebie potrafiłem. Oj, mam teraz sprint, no niech mi ktoś trafi. Jezu, jak oni znerfili tą broń. Boże, teraz ona gra nią nie ma tak naprawdę w ogóle sensu. Że jak teraz może ktoś trafić. O, i teraz płonę i mam coraz mniejszy sprint, Boże. Co oni zrobili tej broni? Nie dość, że zepsuli w ogóle Dead Ringera, to jeszcze teraz Brawling Babyface'a mi zepsuli? Wy potwory! Nie macie serca. Dobra, czyli już wiem, że to już nie jest mój ulubiony loadout i raczej już nigdy tym ulubionym loadoutem nie będzie. Biorąc pod uwagę, że teraz Brawling Babyface'a jest tak do dupy bronią. Dobra, nie mam zamiaru grać tym loadoutem, bo on jest do dupy. I mój trzeci loadout, którym czasem gram, ale dosyć rzadko, to jest taki. Siła natury, krytokola, a następnie pakujący zabójca. Zobaczmy, może coś nam uda się sensownego zagrać tym loadoutem. Czy to był kryt? Bo tak to ładnie wyglądało.
Okej, spierdzielamy. O, to jest apteczka. Chodź tu. Hopsa, hopsa. O, uciekamy. O, fuck, dobra. Tak dziwnie mi się gra, nie wiem czemu tą siłą natury. Mam wrażenie, jakby kiedyś była znowu mocniejsza. Jakby coś w niej zmienili, ale nie widzę żadnych zmian. Może to ten update po prostu mi coś nakręcił w głowie. Też tak może być. Nie, dobra, zaraz zmienię opcję nagrywania, bo straszne lagi mam. Ale to było ładne. Michał spierdziela. Dobra, sekundka, ja robię małe cięcie. Okej, moi drodzy, wróciłem. Teraz zmniejszyłem ustawienie nagrywania, przez co powinny być mniejsze lagi, a jeżeli nie będą, no to sorry. Taki mamy klimat.
Sorry, taki mamy klimat.
Nie jestem takim PewDiePie'em, który może w ciągu dwóch filmów, które wrzuci na YouTube'a, zarobić 2 miliony, czy ile on tam zarabia, już nie wiem. Jestem tylko prostym free-to-playem, który tam coś jeszcze nawet w sumie nic nie zarabia, ale no cóż. Taki mamy klimat!
Sorry.
Jakby podstawowe mogli zmieniać, to ja bym sobie nie wybaczył. Wystarczy mi to, że zniszczyli trzy moje bardzo często używane przeze mnie bronie. Zniszczyli Dead Ringera, zniszczyli Brawling Babyface'a i zniszczyli mi Loch Loada, którego miałem Strange'a, a ja tego po prostu przeżyć nie mogę. Po prostu Loch Load był wspaniałą bronią. Nie dość, że szybko leciały pociski, to jeszcze czasem można było kogoś zabić w ciągu dwóch trafień. O Boże, co ja zrobiłem? Dwoma trafieniami można było kogoś zabić, no a teraz tylko zadaje większe obrażenia konstrukcjom. No ja po prostu nie wiem, jak oni w ogóle mogli wpaść na pomysł, że zrobienie czegoś takiego będzie dobrą rzeczą. Odepchnę cię trochę. Aha, nie mogę odepchnąć Ubercharge'a, no tak. Nie wiem, czy wcześniej było można, czy znowu zniszczyli to. Wolę nie wiedzieć. No cóż. Taki mamy klimat!
Siema.
Ła. Na pewno to był aimbot, Michu. Nie mogłeś go przecież zauważyć. Michu, ja cię zreportuję do Volvo, no bo wiesz, przecież to co ty zrobiłeś, to po prostu było żałosne. Mógłbyś się jakoś schować z tym aimbotem, a nie tak, kurde, niewidzialnego od razu strzelić. Co, może jeszcze przez ścianę możesz, tylko my o tym nie wiemy, co? Co jeszcze przed nami chowasz, Michu? No, twoi widzowie chcą wiedzieć, no gadaj, my tu czekamy na odpowiedzi. I co wtedy Michu odpowiedział?
Oddalam to pytanie.
Haha, nie.
Muszę znaleźć kolegów. Chodź tu, hop, hop. Hop.
Pyk, pyk. Krwawy. Ty masz życia! No. Myślałem, że to wieczność zajmie. Pijemy to. I miejmy nadzieję, że kogoś trafimy. Na przykład tego heavy'ego. Nie, nie trafiliśmy. To jest AFK. On mnie bije. Tak, to jest AFK. To jest AFK. Czy mi się wyda? To nie jest AFK i on nas rozwalił rybą. Czuję się z tym źle, bardzo źle. Byłoby fajnie, jakbyśmy mogli wyjść ze spawna. To by było po prostu wspaniałe. Ale nie, po co mają wychodzić ze spawna? Trzymajmy ich na tym spawnie, niech tam umrą. Dobra, ostatnie życie tym loadoutem. I postaramy się i zrobimy jakiś losowy loadout. No i zobaczymy, jak mi nim pójdzie gra. Też już w tym odcinku możecie pisać propozycje własnych loadoutów, które ja mam wziąć. No, na przykład mam wziąć, nie wiem, tylko nie Brawling Babyface'a. Chociaż jeżeli chcecie, to wybierzcie jakikolwiek chcecie loadout. I do niego napiszcie jakieś wyzwanie. Jedno wyzwanie bądź dwa, które mam wykonać. No najciekawsze wybiorę i postaram. Zobaczę, co się da zrobić, jeżeli... O Boże. Random crit, pięknie. No i ja postaram się wykonać te powierzone przez was zadania. Może mi się uda, może nie. Ważne, że może być przy tym śmiesznie. I pamiętajcie, Scout, loadout, wyzwanie. I teraz weźmiemy jakiś losowy loadout. Zobaczmy. Wstrzymywacz. Nie jest aż taka zła broń. A weźmy takiej, którymi nie lubię osobiście grać. Nie lubię dupeltówką grać. Nienawidzę skrzydłowego. I bostońskim tłuczkiem mi średnio idzie gra, ale weźmy ten fajniejszy. Okej. Czyli mamy taki loadout. Dupeltówka, skrzydłowy i trójruniczne ostrze. Jeżeli chcecie, to możecie do tego loadoutu napisać wyzwania. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Możecie też wymyślić własny. A, i jeszcze tylko szybko powiem, że już na pewno wiecie, że wróciłem z Chorwacji, bo już chyba mówiłem o tym kilka razy, albo nawet więcej. No i przywiozłem ze sobą takiego różnego rodzaju picia, które znalazłem w sklepie. Osobiście nigdy ich nie piłem, nie wiem, jak one smakują. No i jeżeli chcecie, to zrobię coś, znaczy nie, jeżeli chcecie, zrobię coś takiego, że wezmę te picia, no i będę je próbował przed kamerą. Nie wiem, czy będą dobre, czy będą złe. Jeżeli będą okropne, to pewnie zrobię coś w stylu, że jeżeli ten film będzie miał ileś tam łapek w górę, to ja wypiję to coś. Duszkiem na przykład, albo jakkolwiek, nie wiem. Gdzieś tu jest spy, wiem, bo mój aimbot w głowie coś mi pokazuje, że uważaj, Michu, tu gdzieś jest wróg. Niewidzialny szpieg, którego ty masz zadanie zabić. Bo tylko ty możesz to zrobić. I mój aimbot jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Okej, uciekamy.
O nie, Hubi, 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 1 HP. O Boże. Jak kocham uciekać z jednym HP, to jest po prostu wspaniałe uczucie. Dobra. Pyk. Tylko też nie wymyślajcie Bóg wie jakich tych wyzwań, których po prostu nie da się wykonać. Mogą być trudne, ale niemożliwe do wykonania. Okej, to był bardzo zły pomysł, nawet bardzo zły. Autobahn for multi-hack. O, nice. O cholera, ile ich tu jest, nie. Ja nic tu nie dam rady zrobić. Kurde. Okropny jest ten loadout. Jeżeli dacie mi do niego jakieś zadania, to ja was nienawidzę. No nie, żartuję, będę was dalej kochał. No tylko po prostu nie chcę grać z tym loadoutem, bo jest okropny. Tu trzeba myśleć jak wróg. Ale ja nie umiem myśleć jak wróg, bo jak u mnie jest gorąco, ja po prostu nie umiem myśleć sensownie. Hej, Hubi! I dobijecie tym. Fuck, dobiję go? Dajesz, umrzyj. Kurde, nie umarł. Jeszcze mnie zdominował. No nie, pierdzielę. Hubi! Gdzie jesteś? Chcę cię oddominowałby. Dobra, to jest ostatnie życie. I kończę ten odcinek moich ulu. Dobra, za krótko, jeszcze takie dłuższe. Skończę odcinek, jak zabiję kogoś tym mieczem potężnym. Zabiję kogoś tym. Tego skauta! Fuck. Zabiję go. Nie zabiję go. Cholercia! O Boziu kochany, dlaczego ja wybrałem taki loadout? Pozdro. Krytyczne, zabiję go! Jest! Dobra, zabiłem go. Dobra, moi drodzy. To był pierwszy odcinek z serii moich ulubionych loadoutów, z czego jeden to był pewnie jakiś losowy. No i tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzu jakiś loadout, który do kolejnej serii, tej, której będę wyzwania robił. No czemu go nie zabiłem? No w serii, której będę robił wyzwania, napisać swój loadout do skauta oraz wyzwanie do niego. No i najciekawsze loadouty i wyzwania wybiorę i wykonam w odcinku z tej serii wyzwania. No i w najbliższym czasie też będzie pojawił się kolejny odcinek ulubionych loadoutów, tym razem będzie to żołnierz. Będziemy szli tak po kolei, aż tego nie skończymy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i żegnam się z wami. Do zobaczenia, na razie i cześć.
Przydaje się tu i kogoś zabije. On dominuje cię! On dominuje! On dominuje! On dominuje! On dominuje!